Dziękuję, dziękuję za zaproszenie. Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście po tych wstrząsających doniesieniach, jak COVID wpłynął na nasze społeczeństwo, myślę, że nie mamy żadnych tutaj wątpliwości, że szczepienia są niezwykle ważne również w grupie dzieci. I chciałabym podkreślić, że w grupie dzieci, podobnie jak dorosłych, zostały przebadane, choć kwestionuje się tempo i to tempo można znowu powiedzieć, że wszystko, co mu, o czym mówił pan profesor Wysocki, zostało zatrzymane, natomiast wszystko skierowało się w kierunku walce pandemicznej. Wobec tego te badania, które wydają się w szybkim tempie, są przeprowadzane w dużym tempie przy zachowaniu wszystkich procedur, które są wymogiem badań klinicznych. Zmienia się tylko czas, w którym trzeba raportować, czas, w którym trzeba wpisywać dane. To wszystko jest w dużo szybszym tempie i tutaj monitoring jest dużo bardziej uważny w sensie czasowym niż i dyscyplinującym ośrodki, niż do tej pory przyjęto w badaniach klinicznych, gdzie nie było takiego naporu czasowego, więc wszystko oczywiście odbywało się w tych samych rygorach, ale z dużo mniejszym naciskiem czasowym. Jak wobec tego wygląda sytuacja? Jeżeli chodzi o młodzież, bo mamy tutaj mówić o młodzieży, to razem z grudniową rejestracją w dwa tysiące dwudziestym roku <clears throat> szczepionki Comirnaty Pfizerowskiej zarejestrowano również ją dla grupy wiekowej szesnaście do osiemnastu lat, czyli tutaj mieliśmy furtkę. Tutaj też trzeba podkreślić, że ta grupa młodych ludzi stanowi również do dalszych analiz taką odniesienie, czyli wyniki, które otrzymujemy w młodszych grupach wiekowych, jeśli chodzi o na przykład czy reaktogenność, czy odpowiedź serologiczną przeciwciał neutralizujących po podaniu drugiej dawki szczepionki, odnosi się właśnie do tej grupy przez porównanie. W maju dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zarejestrowano szczepienia w grupach wiekowych dwanaście do piętnastu lat i tutaj chciałabym wyjaśnić, że Ta grupa również rozpoczęła badania w dwa tysiące dwudziestym roku. Tylko o ile dorośli i te osoby powyżej szesnastu lat to była wiosna, kwiecień dwa tysiące dwudziestego, o tyle tutaj był lipiec, co zaraz przedstawię na schemacie. I analiza danych skończona, nabór, rekrutacja w październiku dwa tysiące dwudziestego, także był czas, żeby przeanalizować i ten wczesny okres po podaniu drugiej dawki i również okres kolejnych miesięcy do momentu, kiedy dopuszczono do powszechnych szczepień. No i w końcu koniec października to rejestracja przez F D A grupy pięć do jedenastu lat i tutaj rozpoczęto to badanie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego w pierwszej fazy i potem w czerwcu, maj, czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego była rekrutacja do fazy drugiej i trzeciej. Aktualnie mamy dwie grupy wiekowe nastolatków i dzieci i w grupie powyżej dwunastu lat i więcej pozostaje dawka taka jak u dorosłych, trzydzieści mikrogram, dwudawkowy schemat, natomiast w grupie pięć do jedenastu lat jest to dziesięć mikrogramów, dwudawkowy schemat w odstępie przynajmniej trzy tygodnie i właśnie dziesięć mikrogram. I tutaj mamy badanie, badanie, które obejmuje fazę drugą i trzecią, czyli przed przejściem do fazy drugiej był dobór dawki, to jest faza pierwsza. W tej, to badanie dotyczy nastolatków w grupie dwanaście do piętnastu lat i taki sam schemat szczepień, także nie będę go powtarzać, był dla dzieci w wieku pięć do jedenastu lat. Jak widzimy, podanie dwóch dawek w odstępie dwudziestu jeden dni. Po drugiej dawce miesiąc w grupie pacjentów w wypadku tych dwanaście do piętnastu lat była to grupa pięciuset dzieci, nastolatków, w których pobierano przeciwciała, krew na określenie przeciwciał neutralizujących i to miesiąc po drugiej dawce. Równocześnie w ciągu pół roku Należało raportować każde niepożądane zdarzenie, które mogło wiązać się z potencjalnym zakażeniem SARS-CoV dwa, COVID dziewiętnaście i to był wszystkie objawy związane z czy gorączką, czy bólem głowy, bólem mięśniowym, kaszlem, infekcją przewodu pokarmowego, bólem gardła. Czyli każdy z tych objawów, które mogły być potencjalnym kowidem, wymagały wymazu i badania w kierunku wirusa metodą P C R genetyczną. Po tym okresie przedstawiono analizę danych i tutaj jeszcze przez ten cały okres badania, badania dwuletniego, monitoruje się stan zdrowia pacjenta i okresowo w grupie pacjentów określa się utrzymywanie przeciwciał, co daje dane do zdefiniowania konieczności podania dawki przypominającej. Aktualnie w tej grupie dwanaście do piętnastu lat jest zaaprobowana również w populacji naszych dzieci dawka przypominająca. I teraz pokazując dane, które uzyskano z tego badania dzieci dwanaście do piętnastu w porównaniu z uczestników badania, w którym szczepiono pacjentów w wieku powyżej szesnastu lat, tu grupa szesnaście do dwudziestu pięciu służyła porównaniu. Jak widzimy, mało objawów wiązało się z miejscowymi reakcjami, jeśli chodzi o zaczerwienienie i obrzęk, natomiast większe dolegliwości bólowe i większe dolegliwości bólowe po pierwszej dawce niż po drugiej dawce. To są objawy, które występują w większości szczepień, zwłaszcza przeciw COVID dziewiętnaście. Następny slajd pokazuje objawy ogólne, objawy ogólne po pierwszej i drugiej dawce i tutaj znowu widzimy, że przede wszystkim występowały takie objawy jak uczucie zmęczenia, ból głowy czy ból mięśniowy. Nie występowały one w tak wysokim odsetku jak w wypadku osób dorosłych, także możemy powiedzieć, że tutaj tolerancja była mniejsza. Te wszystkie objawy były zbierane w ciągu siedmiu dni po każdej dawce, były zapisywane w aplikacjach w dzienniczku, także codzienne było raportowanie tych objawów, także można powiedzieć, że te dane były bardzo starannie, sumiennie i w sposób nowoczesny na bieżąco zbierane. Jeśli chodzi o Tu są objawy po drugiej dawce. Jeżeli chodzi o inne dane, następny slajd proszę, które, które występowały, to w tej grupie jeszcze pacjentów występowały, występowało powiększenie węzłów chłonnych, czyli poza reakcjami miejscowymi i tymi ogólnymi, o których mówiłam, które w większości były łagodne i umiarkowane i w zasadzie nie było tych o najwyższym stopniu natężenia, to jeszcze zarejestrowano powiększenie węzłów chłonnych. No i jeżeli chodzi o wnioski co do immunogenności i skuteczności, to tutaj znowu immunogenność porównywano stężeniem przeciwciał neutralizujących w stosunku do tych pacjentów w wieku szesnaście dwadzieścia pięć i tutaj wniosek był taki, że były, skuteczność szczepień w grupie nastolatków była dobra, porównywalna z tym, co działo się, jeszcze proszę wcześniejszy, u tych w starszej grupie wiekowej. Natomiast jeśli chodzi o to badanie, to jeszcze chciałam powiedzieć, że w ciągu kolejnych miesięcy rejestrowano te wymazy i zakażenia. Jeżeli chodzi o grupę uczestników z tego badania, to randomizacja była jeden do jeden i było powyżej tysiąca w grupie szczepionej i nieszczepionej w równych proporcjach. I zakończona rekrutacja w październiku, w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego podsumowano liczbę zachorowań. I tutaj, czyli zakażeń potwierdzonych badaniem P C R. I w tej grupie szczepionych stwierdzono siedemdziesiąt siedem przypadków, natomiast w tej grupie nieszczepionej osiemset pięćdziesiąt na tysiąc sto, czyli to jest ogromny odsetek zakażonych w grupie szczepionej. Pamiętajmy, że to był od października do marca okres, czyli ta fala jesienna i później wiosenna, więc to oczywiście w jakim okresie prowadzimy te obserwacje ma ogromne znaczenie. No i teraz przystępując do badań w tym, w tej grupie małych dzieci, te, które teraz możemy szczepić, to wyniki, tutaj randomizacja była dwa do jeden, czyli na dwoje szczepionych jedno nieszczepione. W tej grupa dwustu dwudziestu, dwóch tysięcy dwustu pacjentów, czyli tysiąc pięćset było szczepionych. I tutaj mamy porównania z szczepieni i placebo i jak widzimy, reakcje miejscowe zgłaszane w tym wieku nie były Też większe, chociaż dominował ból też w miejscu szczepienia, natomiast czy zaczerwienienia, czy obrzęku nie było w dużym odsetku. I objawy ogólne, tutaj na następnym slajdzie widzimy zgłaszane w, w ciągu siedmiu dni po podaniu szczepionki i tutaj też dominował takie ogólne złe samopoczucie, bóle mięśniowe, bóle głowy, natomiast nie rejestrowano poważnych odczynów, wszystkie były łagodne i umiarkowane. I jeżeli chodzi o wyniki skuteczności, tu też porównano z tą grupą szesnaście do dwudziestu pięciu i widzimy, że stężenie przeciwciał neutralizujących było na wysokim poziomie, także tutaj spełniało to wymogi F D A tego, co powinniśmy byli otrzymać miesiąc po podaniu drugiej dawki szczepionki. Natomiast jeżeli chodzi o kliniczne efekty, to obserwacja w okresie od podania drugiej dawki do momentu analizy wśród tysiąca pięciuset szczepionych trzy potwierdzone zakażenia, natomiast w grupie placebo siedemset pięćdziesiąt, szesnaście potwierdzonych. Także tu też istotnie różniły się te wyniki i pozwoliły ocenić tą skuteczność na poziomie dziewięćdziesiąt przeszło procent.